W dzisiejszym odcinku Wrap My Ride.
Aha, świetnie. Nie wiedziemy. Nie wiem, czy zauważyłeś, gdzie jest problem.
Jest mały, mały kłopot, bo nam delikatnie się z podnośnika obsunął. No.
Wczoraj mieliśmy małą powódź.
Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku Wrap My Ride, a w dzisiejszym wideo przemiana tego oto pięknego, zielonego, cudownego. Wow! A co to? Dobra, jednak zmiana planów. Wolę to. Siemanko.
Siema.
Cześć. Witajcie. Jak droga?
A, szybka.
W porządku?
<laughs>
Cześć, siemanko.
Długa i szybka.
Jest ze mną Maciek i Oliwia. Przyjechali pięknym Seatem Leonem number 2.
Seatem. Leonem.
Dwójeczka, tak?
Jedyneczka.
Jedyneczka. Jeszcze, przepraszam bardzo, a widać, jak się na motoryzacji zna. Dobra, przypomnijmy sobie najpierw, jak Oliwia z Maćkiem przyjechali do nas na drugi etap tym Leonem, który był troszeczkę wyżej ziemi. Okej, kolejny kandydat.
Maciek.
Maciek przyjechał do nas z
Grodziska Mazowieckiego. A czy to jest mój drugi Seat? Pierwszego miałem też 1.6, ale był no, za wolny już. Postanowiłem kupić drugiego, ale już z odpowiednim silnikiem, czyli 1.8 turbo. Początkowo było 207 koni, aktualnie jest 262 konie, 401 N.
262 konie.
No.
Tutaj. Tak się ustawiliśmy. Może to jest jego prawej strony. Nie będzie tak w dół. <laughs> Od najwyższego. Dobra Maciek, od ostatniego pobytu co się zmieniło? Już mi poopowiadałeś troszkę, natomiast no, nie wszyscy dostrzegą te rzeczy, które zrobiłeś. Opowiadaj.
<laughs> Poszedł w dół, tak jak była mowa.
Ile?
Ile? Około 2 cm, 1,5 do 2, zależy jak on się tam ułoży.
Okej. Łatwo czy trudno było? Bo z tego co mówiłeś, no to nie było to jakoś super.
Nie było łatwo i dalej będzie walka z tym tak naprawdę.
Czy jeszcze to nie koniec?
To nie koniec, no jak zwykle to się nie kończy. Naklejka wpadła na splitter, z tyłu wyrzucona jedna, <laughs> za długo była.
Okej. Dobra, coś z lakierem?
<laughs> Pod maską kilka zmian, blacharsko, lekko przygotowany pod odklejenie.
Dobra, lakier.
To, co mnie tam denerwowało, co wam by przeszkadzało, to zostało zrobione. I tyle generalnie.
No dobra.
Plany są, ale to później.
Jakie są plany? Może coś wykorzystamy. Jakie plany? Co planujesz jeszcze ciekawego?
Sześciotłok z Porsche na pewno, 100%.
Okej.
No i zakucie silnika plus większy moc, ale to jak odbiorę.
Dobra, na tę chwilę jaka moc?
262 konie, 401 N.
Tylko dwa konie więcej od E46 mojej, ale pewnie lżejszy.
Podaję cały czas. <laughs> Możemy się ustawić. <laughs>
No odbiorze. Możemy się ustawić, no ale ja będę taki brzydki, nieoklejony, a ty będziesz miał... No właśnie, czy ładny? Nie wiem, zobaczymy. Ale jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami, to to jest dobry moment, żeby co zrobić?
Subskrybować.
I? No i klikać dzwoneczek oczywiście, żeby was żadne wideo nie ominęło. Ja potrzebuję, tak, kciuk w górę.
No i kciuk w górę,
Ja potrzebuję kluczyki, które są w samochodzie, więc wam dziękuję bardzo.
który jest właśnie odpalony.
Ja zabieram auto, piąteczka.
Dziękuję.
Ja zabieram auto i widzimy się na odbiorze za jakieś 2 tygodnie.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't.
Witam Was w kolejnym dniu. Leonik już jest praktycznie czyściutki, zostało go tylko wyglinkować i chwilkę Wam poopowiadam. Auto, jak widzicie, jest, czy to jest czarny? No taki czarny metalik. <clears throat> Natomiast będziemy go kleili niebłyszczącą folią, to Wam mogę powiedzieć. Pomysł też nie jest mój, bo jest wspólnie ustalony z Kubą. W ogóle no Kuba jest właścicielem naszego punktu w Poznaniu i dzisiaj będzie pomagał? Nie, będzie sam kleił Leona. Ja mu będę pomagał czasem. Natomiast plan jest taki, że kleimy auto w 2 tony, czyli będzie dwukolorowe. Jak? To dowiecie się później. Jaka folia, to też Wam pokażę, bo przyszły bardzo fajne folie, już są na miejscu. Takich rzeczy kosmetycznych. Na pewno chcemy te słupki, które tutaj były takie niezaładne, to chcemy poprawić. Jakieś takich rzeczy, które są fabrycznie, nie będziemy odklejali, ponieważ te wloty na przykład są przyklejone na bardzo mocny klej lotniczy, z tego co słyszałem. W razie czego jakby się odkleiło, to mamy ten klej. Natomiast nie chcemy tego ruszać, żeby to było fabrycznie. Na pewno zmienimy znaczek, na pewno chciałbym spolerować lampy, żeby były idealne, ładne. Do tego pewnie zaangażuję sobie Pawła i zespół Klejer. Dodatkowo przyciemnimy tylne lampy, dokleimy tylny znaczek, który jest srebrny, tak żeby był ładnie tak jak ten czarny. No i co? Pozostało chyba zdemontować wszystkie elementy, doczyścić, dosuszyć i zaczynamy klejenie.
Aha, świetnie. Nie wiedziemy. Nie wiem, czy zauważyłeś, gdzie jest problem. Komplikacje pojawiły się takie same jak przy BMW E34 Mateusza, czyli mamy za niski samochód, za wysoki podnośnik. Musimy wjechać na te piękne oto, nie wiem jak to nazwać, podstawki? Kawałki podłogi, które jest na hali i wjeżdżamy podnośnikiem, podnosimy go do góry. Problem jest tego typu, że myśmy teraz wjechali, zablokowaliśmy sobie te podstawki podnośnikiem i teraz przez to podnośnik nie wejdzie do środka. Jeszcze raz.
Let me into my zone. Let me into my zone. Please don't let me into my zone. Let me into my zone. Let me into my zone.
Let me into my zone. Please don't let me in.
Yeah. Gon' play that. Take you down, I'ma say that. Might need me a couple dollars. Telling you now, this payback. So I take that. Ask them now, what say that. I've been going to the top and I got what they not, so I know that they hate that. But I'm on now. All these lanes gonna zone out. And all these lanes gonna take what I did and they switch and they worse till I fall out. But I know that, so I keep what I'm doing cause I own that. And I stay in the lab and I kill everything, but I don't ever move, I'm a Kodak. So gone, I'm gone, finally back in my home. I'm working like so much, they swear I had me a clone.
Więc to nic nie zmieni, Przema.
Dobrze na moją odpowiedzialność. Co? No nie wierzę. Naprawdę? Powiem ci tak, to tylko tak bardzo solidnie trzyma.
Mocno trzyma.
Stary, nie wiem.
Ja, ale Kuba, powiedz, jaki miałeś pomysł.
Ale że z czym?
Żeby zadzwonić.
Do właściciela na pewno zdejmowali ten zderzak.
Halo?
No, to ma.
Siemka. Śpisz? Obudziłem cię?
W sumie nie.
W sumie nie. Wiesz co, bo jest mały, mały kłopot, bo nam delikatnie się z podnośnika obsunął.
Co ty?
No i cały lewy bok się ten przerysował. No.
Nie oszukuj.
Nie, no naprawdę ci mówię, mogę ci zdjęcia zaraz wysłać.
To wyślij na Instagramie.
Lewy bok, drzwi się wgniotły i tylne drzwi. Masz kogoś, kto ma takie drzwi do wymiany, do podmiany?
Ale jak to możliwe?
Szybko byśmy to pomalowali.
A czy, poczekaj, najpierw mi to wyślij.
No dobra, a to duży kłopot?
Zobaczę jak... Nie no, nie. Dogadamy wszystko, tylko wyślij mi to najpierw.
Dobra, żartowałem.
No wiem, kurwa.
<laughs>
To nie wy.
Ale mam inne pytanie do ciebie, bo ty na pewno ściągałeś przedni zderzak, nie? Czy on ma jakieś magiczne śrubki, których mogę nie widzieć?
Tak.
Dobra, okej, no to tylko tyle. Śpij spokojnie. <laughs> Miłego dnia, cześć.
Dobra.
Dobre.
'Cause I'm back in my zone now. 'Cause I'm back in my zone now. Back in my zone now.
Ballin' can't beat me up, 'cause I'm back in my zone now. Back in my zone now.
Let me into my zone. Let me into my zone. Please don't let
Słuchajcie, tak jak wspomniałem, będziemy mieli oklejenie w dwóch tonach. Dodam tylko, że auto robimy satanistyczne kolory, więc będzie Satin Vampire Red, taki mocny czerwony, który zaraz wam pokażę, i Satin Black, czyli czarna satyna. W takich kolorach będziemy kleili. To, co tutaj mam na początku, to niestety jest czarna satyna. Oczywiście folię 3M, seria 2080, czyli ta nowiutka seria z przedłużoną gwarancją. Zobaczcie, tak wygląda czarna satynka. I jak tutaj wysunę sobie, to pojawia nam się czerwona satyna Vampire Red i takie połączenie myślę, że będzie kozackie. Dobra, ja lecę dać folię Kubie i chyba zaczynamy kleić maskę.
Pokażę wam teraz, jak to wygląda w środku. I troszkę jeszcze opowiem dwie rzeczy. Z satanistycznymi foliami musicie obchodzić się <laughs> delikatnie. Są to zazwyczaj folie kierunkowe, więc jak nakleicie błotnik tak, a drzwi tak, to mogą się różnić odcieniem. Więc bardzo fajnie, jakby wszystkie bryty folii na kolejnych elementach były w tym samym kierunku. I tutaj, zobaczcie, mamy liner i mamy na linerze strzałeczki, które właśnie nam pomagają, jakbyśmy mieli jakiś odcięty bryt folii, w którą stronę daną folię ułożyć. Dodatkowo macie logo 3M, seria 2080. Te strzałeczki są co 10 cm, tak żebyście mogli też sobie dokładniej odciąć dane bryty. Mierzymy maskę i odcinamy folię.
You can't restrict the movement. You can't restrict the movement. Nah, nah. You can't restrict the movement. This is self-expression. You can't restrict the movement. Never apologize for saying how you feel. That's like saying you sorry for being real. And ever since Michael Brown, man, them crackers still killing, probably shooting someone right now. BLACK lives, they matter every day. And it's a shame that we had to say it in the first place. And ever since Rodney King got beat, I done lost count of all the blacks dying in the street.
Dobra, chodźcie, coś Wam pokażę a propos kleju. Tutaj ta seria 2080 i akurat ten kolor, zobaczcie, że ma czarny podkład. Co za tym idzie? Dzięki temu, że jest czarny podkład, nawet jak będą różnego koloru elementy w samochodzie, to i tak po nałożeniu folii będzie jeden jednolity kolor, a nie, że ten element będzie jaśniejszy na przykład od drzwi. Także taka ciekawostka. No i od razu tutaj macie mikrokanalik. To nie będzie widoczne, bo jest bardzo, bardzo mały, dzięki któremu tam całe powietrze spod folii łatwo jest usunąć. To tyle z teorii, więc jeżeli Wam się podobało, to subskrybujcie <laughs> kanał, klikajcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco, a my lecimy z maską. Dobra.
You can't restrict the movement. Nah, nah. You can't restrict the movement. This is self-expression. You can't restrict the movement. Never apologize for saying how you feel. That's like saying you sorry for being real. And ever since Michael Brown, man, them crackers still killing, probably shooting someone right now. Ever since Trayvon, we continue to pray on. The struggle still real, but it's just another day gone. The more things change, the more they staying the same. Whose streets? Our streets. Is a everyday saying. Protecting the serve, shit, you could've fooled me. People don't be knowing shit, is steady trying to school me. Man, fuck them windows. Can't you see somebody's son die? Every time I turn around, it seems another mother cried. Another casualty by the boys in blue. I'm black and unarmed, and that's a threat to you. The police, the governor, and the jail. The whole damn system is guilty as hell. And ever since Freddie Gray, I've been praying for a better way, hoping for a better day. But don't nobody listen till you start a fire. See, I don't protest cause I'll start the fire. This is self-expression. You can't restrict the movement. Nah, nah. You can't restrict the movement. Nah, nah. You can't restrict the movement. This is self-expression. You can't restrict the movement. Never apologize for saying how you feel. That's like saying you sorry for being real. And ever since Michael Brown, man, them crackers still killing, probably shooting someone right now. They think it's a joke, now they think it's a game. Stand up, fight back.
The wind started from the dirt and the rubble. I had to be the needle that was popping your bubble, letting the air out, walking with a clear route. How we gon' rise today? I'm making mine today, go make yours. Double back and flip the proceeds. Last year on the corner sipping OE. Had to get off the block. Best friend smoking rock. Best man called the cops. Rose from the city that never sleeps, it's the melting pot. I came through with purpose. I never question if it's worth it. Homie, I'm on top. Really, we on top. I'm on top. See me, I'm on top. We on top. Whole crew on top. I can't stop. Yeah. Really, I'm on
Jaki to był dla mnie stres. Kleiłem na samym początku. A czemu to nagrywasz?
top. See me, I'm on top. Nigga, I'm on top. I'm on top. Whole crew on top. Really, I'm on top. I never stop. Born from the belly of the beast, from the streets, had to make it out. I only knew a vacant house. No heat, cold winters. Grew up a winner. I never lose, only learn a lesson. I'm a mutant, master splinter, past the finning. Now my goal infinity, victorious. Mine in the future, my crew rolling DeLoreans. Any person who want war, throw on the gloves, you ready to spar. I've been a rose in the thorns, holding the keys. Time to succeed, now the haters on their knees. Cause really we on top, really we on top. I'm on top, see me, I'm on top. We on top, whole crew on top. I can't stop. Yeah, I never stop.
Siemaneczko.
Cześć.
Idziesz do środka, czy witamy Was Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku kleimy zderzaki. Ale ktoś... Patrz, pokaż naszym widzom, jak nie powinno się przyciemniać. Nie wiem, czy ten obraz wymaga jakiegokolwiek komentarza z mojej strony.
Bardzo ładnie to wygląda na żółto, aczkolwiek no nie w ten sposób. Tak mi się wydaje, chociaż ja się nie znam. Ja tu jestem przez przypadek, przyjechałem posprzątać podłogę i kazali mi auto okleić. Czyli co? Bierzemy się za odtłuszczenie go, robimy wklejki i później go oklejamy. To by było na tyle.
Is there a heaven, there a hell? You know where I take it and you know I do it well. When I come through, better show up respect. I ain't want nothing but that motherfucking check. You can catch me at your
Wczoraj mieliśmy małą powódź. Czy ja miałem? Może nie będę używał opalarki, z której leci woda. Będzie to bardziej safety dla mnie.
Tylko weź przez nas wypij tylko tak z konia wali.
Widziałeś, jak walczyłem z tym jaczkiem?
No widzę właśnie, że...
O. <laughs> Taka rzeka płynie.
Tsunami.
Ja tu o, szybko samochód.
O. Myślałem, że auto się podnosi od wody. Auto do góry, żeby nie te...
No ja dzwoniłem do niego, mówi podnieś auto do góry i się nie denerwuj.
Żeby się nie utopiło. A Kuba mówi, ty, ja patrzę zasilacze w wodzie. <laughs> Przedłużacze w wodzie.
No. Chciałem bramę otworzyć tak. Tak, bo tam przedłużacz wpadł do wody. I mówię, teraz już nie zejdę.
Ty tak jesteś. Także, jakie
I teraz tak, dobra, tu trzymam, a teraz trzeba bramę otworzyć, nie? Dobra, poczekaj. O, teraz opalarka wpadła do wody.
Jeszcze opalarka ci do wody wpadła. To trzeba do zarządcy terenu zgłosić zażalenie. Co to?
O, cyk.
Ale powiem ci, że pozycję to masz, Kuba.
Is there a heaven, there a hell? You know where I take it and you know I do it well. When I come through, better show up respect. I ain't want nothing but that motherfucking check. You can catch me at your door, you can catch me in your home. Oh, you're running late, just send the address to my phone. Copy, paste, and go. Baby, don't be playing with me. I could come through and take all your shit. Take all your gear, take all your peace. If you hold back, that's the wrong way to be. Don't fuck with me, don't fuck with me. If you hold back, just remember this, please. Oh, oh, they try, but they'll never get by, baby. Oh, oh, you can try, but you'll never get by, baby. Oh, oh, they try, but they'll never get by, baby. Oh, oh.
Tak jak chlej jak jest. No dobrze, troszkę poopowiadam, co zostało zrobione. Cała fura praktycznie jest oklejona, łącznie z dachem, rekinek zaraz też wjeżdża, lotka, drzwi, jeden bok, drugi bok. Jesteśmy w trakcie klejenia zderzaków, wszystkie wklejki są już zrobione, zostały nam jeszcze lusterka, tylne klamki i proszę ja Was, dociemnienie tylnych lamp. No i co? Efekt końcowy Seata już za tydzień, a szykujemy jeszcze coś bardzo, bardzo fajnego dla Maćka. <laughs> To będzie niespodzianka. Oglądajcie koniecznie za tydzień o godzinie 17. Jeżeli Wam się podobało, to subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco, żeby nic Was nie ominęło. Wbijajcie na Instagrama naszego. Chodźcie do Kuby na Facebooka Wrapster Poznań, na Instagrama Wrapster Poznań, na naszego Instagrama, na wszystkie fajne Instagramy.
Tak, zapraszam.
Jak Wam się podoba robota Kuby? Dobrze? Niedobrze? <laughs> No i co, tak jak mówiłem, subskrybujcie, klikajcie w dzwoneczek, widzimy się za tydzień. Trzymajcie się, cześć!
There's a silent treatment behind you.
Mati, jeszcze zapomniałeś podziękować sponsorowi naszego odcinka, czyli firmie 3M za dostarczenie materiału folii 3M, seria 2080 Satin Vampire Red.
I'm a clown, you. Paranoid thoughts, I know they will drown you. Better watch your back while you're on your lonely.